Witam serdecznie w kolejnym programie Wnikliwym Okiem. Jak zwykle w moim studiu gość, pan Ireneusz Jabłoński z Centrum imienia Adama Smitha. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Porozmawiamy o bardzo interesujących tematach i globalnych, i lokalnych. Mamy tutaj, e, no, chyba historyczne, nie, chyba na pewno historyczne wydarzenie, e, o którym będzie się dyskutować przez następne stulecia zapewne, a mianowicie Wielka Brytania, która była członkiem Unii Europejskiej, już nim nie jest. Nastąpił Brexit. I jak komentuje to Nigel Farage, lider Brexit Party, Polska być może będzie następna w kolejce do wyjścia z Unii Europejskiej. Jak pan skomentuje to z takiego geopolitycznego punktu widzenia, ale też gospodarczego, bo to są bardzo powiązane ze sobą sprawy.
Tak, w wystąpieniu Farage'a, które jest bardzo ciekawe i polecam wysłuchanie go, tak jak i inne jego wystąpienia, ja zwróciłem uwagę na inne dwa elementy. Po pierwsze, taki, w którym mówi, że jego rodzice, bo Wielka Brytania była czterdzieści siedem lat w wspólnotach europejskich, zresztą przez te czterdzieści siedem lat było dlatego tyle, że przez pierwsze wiele lat generał de Gaulle blokował wejście Wielkiej Brytanii do wspólnot europejskich ówczesnych i to nastąpiło dopiero kilka lat po tym, jak te wspólnoty zostały zawiązane. Ale tak czy inaczej, pan Farage mówił, że jego rodzice głosowali za przystąpieniem do wspólnot europejskich, czyli do wspólnego rynku, które moje pokolenie znało jako E W G, czyli wspólnego obszaru gospodarczego, w którym te cztery elementy, takie jak ludzie, kapitały, produkty i inwestycje mogły przepływać swobodnie i to była istota wspólnot europejskich. Natomiast za sprawą socjalistów francuskich na początku lat dziewięćdziesiątych w czasie prezydentury pana Mitterranda, jego oddelegowany do Unii Europejskiej aktywista Partii Socjalistycznej zmienił o sto osiemdziesiąt stopni strukturę wspólnot europejskich na coś, co dzisiaj nazywa się Unia Europejska, czyli taki model bliższy Związkowi Radzieckiemu i jego ówczesnych sojuszników. Stąd wynika niezadowolenie Brytyjczyków. I druga uwaga ważna z tej wypowiedzi, którą ja odnotowałem, to to, że on powiedział wprost, że zarówno on, jak i jego koledzy i Brytyjczycy sceptycy wobec Unii kochają Europę, a nienawidzą Unii Europejskiej, czyli tej formuły organizacyjnej i politycznej, prawda, a nie formatu współpracy kontynentalnej, który, tak jak mówiliśmy wcześniej, był między innymi przedmiotem westchnień i marzeń mojego pokolenia. Oczywiście ta figura retoryczna, którą zastosował, wymieniając obok Polski Danię i Włochy jako następnych kandydatów, jest w mojej ocenie bardziej figurą retoryczną. Jeżeli cokolwiek miałoby się wydarzyć wokół tej trójki, to najbardziej prawdopodobne moim zdaniem jest wyjście Włoch ze strefy euro, natomiast nie samej Unii Europejskiej. Natomiast mówienie o wyjściu Polski z Unii Europejskiej przy wszystkich wadach Unii Europejskiej jest dzisiaj, tak jak mówiłem, wyłącznie figurą retoryczną wykorzystywaną w kampanii propagandowej, bo jest to też dowód na taką daleko idącą niesamodzielność tych polityków, niesamodzielność intelektualną, nie tylko polityczną, tych naszych, pożal się Boże, polityków, którzy nie rozumieją, że będąc nawet junior partnerem, można mieć własne zdanie. Oni są przyzwyczajeni do tego, że albo bierzemy wszystko na kolanach od lidera projektu Unii Europejskiej, czyli Niemiec, albo z niego wychodzimy. To jest oczywiście źle postawiona alternatywa i tak jak mówi, więcej mówi o potencjale intelektualnym tych, którzy ją stawiają, niż o stanie faktycznym. Można być junior partnerem, tak jak Polska, i mieć własne zdanie, czego dowodzą między innymi Duńczycy i nawet Węgrzy.
No właśnie, bo po, po, jeszcze spójrzmy na to, dlaczego w tej grupie potencjalnych e, państw, które mogą wyjść z Unii, wymienia się na przykład Danię czy Włochy. O Włochach pan powiedział, że no, tutaj mogą wyjść z y, tej Unii Walutowej, prawda, e, monetarnej, ale y, dlaczego Duńczycy?
Bo Duńczycy zastrzegli sobie w traktatach, że nie przyjmą euro. Tak? Oni nie mają takiej opcji jak my i Szwecja, że przyjmiemy tylko wtedy, kiedy będziemy gotowi, czyli et calendras Graecas, na szczęście. Natomiast oni wprost powiedzieli, że nie przyjmą euro i mimo dwóch referendów, które miałyby ten zapis traktatowy zmienić, społeczeństwo Danii odrzuciło opcję i nadal mają to, co mają. Po drugie, mieli odwagę, żeby zamknąć granice z Niemcami wtedy, kiedy pani Merkel zdecydowała się na ten szaleńczy krok wpuszczenia nierejestrowanych barbarzyńców, jak to w literaturze się określa, do Europy, a oni powiedzieli, że nie, że będą pilnowali własnych granic i będą prowadzili świadomą politykę migracyjną, między innymi po raz pierwszy od wielu lat wydalając z kraju kilkadziesiąt tysięcy niepożądanych i nielegalnych imigrantów. W związku z tym nieduży, ale dzielny kraj potrafi prowadzić w tym zakresie, ważnym zakresie, suwerenną politykę i myślę, że to było jednym z argumentów, które, do których odwoływał się pan Farage w swoim wystąpieniu, ale powtórzmy jeszcze, miało ono w tej części charakter, moim zdaniem, taki publicystyczny.
Wróćmy zatem na nasz grunt lokalny i porozmawiajmy też o pewnych zjawiskach gospodarczych, bardzo pozytywnych i e, powiedziałbym dobrze rokujących. Mianowicie e, Ukończona już praktycznie inwestycja Monopolis, wielki projekt rewitalizacji dawnej fabryki przemysłu wódczanego w Łodzi przy ulicy Kopcińskiego, gdzie deweloperem jest firma Virako. Ten projekt uzyskał nominację do ścisłego finału w takim prestiżowym konkursie na targach nieruchomości MIPIM Awards na rok dwa tysiące dwudziesty. Monopolis konkuruje z czterema nieruchomościami w swojej kategorii. Z czterema nieruchomościami. Jedna jest z Montrealu, z Kanady, druga jest z Singapuru, trzecia jest z Bangkoku. To chyba bardzo prestiżowe wyróżnienie, zwłaszcza że no to są nieruchomości z całego świata, nawet nie tyle z Europy. Tutaj Monopolis jest jedynym reprezentantem Europy w tej zacnej grupie. Jak pan to skomentuje? Czy to ma wpływ na przykład na wizerunek naszego miasta, czy w ogóle generalnie jakieś życie gospodarcze tutaj w, w naszym, w naszym społecznym, w tej lokalnej społeczności?
Tak, to jest dobra wiadomość i szalenie intrygująca w pozytywnym sensie. My mówiliśmy już o tym, że jesteśmy świadkami realizacji dwóch bardzo ciekawych i udanych projektów rewitalizacyjnych na dużą skalę, właśnie obok Monopolis, myślę tu o Ogrodach Geyra, czyli sensownym i bardzo estetycznym zagospodarowaniu ruin poprzemysłowych, bo one takimi były wtedy, kiedy prywatni deweloperzy się wzięli za ich rewitalizację. I to, że ten projekt, bo tak to trzeba nazwać, architektoniczno-urbanistyczno-funkcjonalny, został zauważony w świecie, pewnie przy jakiejś tam promocji samego projektu, ale to przecież nic z tym złego. To, je, to, to buduje, tak? Bo nie dość, że potrafiono to bardzo dobrze zaprojektować w sposób przemyślany, wykonać z dużą finezją inżynieryjną, o czym pewnie jeszcze będziemy mówili, no to jeszcze dobrze to sprzedać w świecie. Także należy pogratulować inwestorom tego przedsięwzięcia i tego, że zostało to przedsięwzięcie zauważone, tak jak pan zwrócił uwagę, w prestiżowym konkursie, co być może przełoży się na większe zainteresowanie komercyjne powierzchniami, które tam są i tym samym zwiększy szanse na sukces ekonomiczny tego przedsięwzięcia. I warto zwrócić uwagę, że tak prowadzone przedsięwzięcia, o czym też już mówiliśmy, są w kontrapunkcie do tych prowadzonych za pieniądze publiczne. No nie będziemy tu po raz kolejny się już pastwili, ale warto zwrócić uwagę, że są różne sposoby i metody prowadzenia rewitalizacji, jedne kończące się takim sukcesem, a inne zgrzytaniem zębami.
Ale porozmawiajmy jeszcze o, o samych tych targach, czyli miejscu, w którym spotykają się inwestorzy, deweloperzy z całego świata. Co tam się dzieje podczas takich spotkań? Patrzę tutaj z punktu widzenia właśnie Łodzi, łodzian, czy interesów naszego miasta, takich gospodarczych stricte. Pan uczestniczył chyba kiedyś w takich tego typu targach.
Tak, ja raz wybrałem się do Cannes właśnie te targi po to, żeby zobaczyć, jaki jest ich charakter i jaki jest ich, jaka jest ich rola użytkowa. I muszę powiedzieć, że jest to ciekawe przedsięwzięcie, bo na wszystkich możliwych powierzchniach, jakie tam są w tej niedużej ostatecznie miejscowości i przy marnej pogodzie na ogół, wykorzystane na prezentację i nieruchomości, i potencjału przestrzennego miejsc, miast, dzielnic, czasami całych krajów. Jest to duży przegląd tego, co w świecie się oferuje, zarówno ilościowo, jak i jakościowo. Nie dobija się tam targów, raczej ma to charakter promocyjny, ale w mojej, w mojej ocenie dobrze przygotowane stoisko i dobrze przygotowana oferta może spełnić taką rolę i zainteresować miejscem takim jak miasto albo kraj potencjalnych inwestorów, tym bardziej, że tam przyjeżdżają inwestorzy rzeczywiście z całego świata i szukają dobrych okazji. Zatem, tak jak w wielu innych targach, dobrze przemyślana strategia prezentacyjna i dobrze przygotowana oferta może mieć walor użytkowy. Oczywiście jest też takie ryzyko, że źle przygotowana albo w ogóle nieprzygotowana kończy się wycieczką dla jakiejś tam grupy ludzi. Mam nadzieję, że, że Łódź i jej reprezentacja potrafi wykorzystać tą szansę.
Dodajmy tutaj na marginesie, że w tym konkursie w innej kategorii yy, takich projektów urbanistycznych yy, też jest nominowany Gdańsk ze swoją spiżową wyspą, prawda?
Tak, bo to jest bardzo ciekawe miejsce. Myślę, że wszyscy mieliśmy kiedyś okazję obejrzeć. Warto przypomnieć, że jest to wyspa właśnie Spiżowa, czyli tam, gdzie były główne magazyny zboża, spalone i zniszczone przez Sowietów już po wojnie, bo Gdańsk został spalony na przełomie czterdziestego piątego i czterdziestego szóstego roku, a wcześniej obrabowany jako miasto zdobyczne i dopiero kilkanaście lat temu wzięto się za odbudowę tego miejsca, a ono jest na wyciągnięcie ręki od Zielonej Bramy, która zamyka Długi Targ, czyli samo centrum tego historycznego miasta. I, i należy się cieszyć, że taką inicjatywę podjęto. Z tego co wiem, to główny kapitał tam angażowany jest kapitałem prywatnym. Co prawda powstała też tam filharmonia, jakiś inny obiekt, albo opera, opera raczej, i jakiś inny obiekt użyteczności publicznej, ale generalnie, ponieważ jest tam wiele hektarów do zagospodarowania, to, to kapitał prywatny może to wypełnić i dobrze. Co do Cannes, może jeszcze jedna ciekawostka, żeby pokazać, jaka jest skala pewnych propozycji i potencjałów. Otóż wtedy, kiedy ja byłem w Cannes, to sam Istanbul, stolica Turcji, miała swoją ofertę prezentowaną na powierzchni mniej więcej dwa i pół raza większej niż wszystkie miasta z Polski razem wzięte. To pokazuje pewną dynamikę i właściwość proporcji, jak, przez jaką trzeba widzieć to, co dzieje się w świecie, nawet tak nieodległym jak granica Europy i Bliskiego Wschodu.
Rozmawialiśmy o tym troszeczkę w poprzednim programie, mówiąc o rozmachu, z jakim Turcy wybudowali no w sumie trzecie co do wielkości lotnisko na świecie, pod Istambułem właśnie.
No tak, to jest, to jest kraj, na który bez wątpienia powinniśmy mieć znaczące baczenie, ponieważ i ze względów na geopolitykę miejsca, jak już mówiliśmy od antyku, ważne, ale i dynamikę wewnętrzną może być bardzo ciekawym punktem odniesienia do tego, co się dzieje na obrzeżach Europy.
To porozmawiamy jeszcze na koniec o sprawie y, ważnej, elektryzującej opinię publiczną na całym świecie. Myślę tutaj oczywiście o epidemii koronawirusa w Chinach, w mieście Wuhan, ale też zagrożeniom, które towarzyszą właściwie no wszystkim miastom, dużym miastom na świecie, ponieważ z Chinami każdy chce robić interesy i latają do Chin i przylatują z Chin ludzie z całego świata. Jak pan ocenia tę sytuację z punktu widzenia no, takiego a, szumu medialnego, byśmy powiedzieli na ten temat?
To chyba najlepsze określenie, tak? Bo zwróćmy uwagę, że oficjalnie podawane liczby, a nie ma powodu jakoś specjalnie w te liczby nie wierzyć, nawet jeżeli są odrobinę podrasowane, to mówią, że zachorowało osiem tysięcy ludzi, z czego około dwustu zmarło na skutek powikłań pochorobowych.
Bodaj w jedenastomilionowym mieście.
Tak, w jedenastomilionowym mieście, prowincji kilkudziesięciomilionowej i kraju półtora miliardowym. Już nie chcę tu Państwa męczyć procentami, ale to są promile populacji. I ja pamiętam takie podobne histerie, które wywoływano przy okazji B S E, czyli chorobie wściekłych krów, świńskiej grypie, ptasiej grypie i być może czymś jeszcze, co pominąłem. Ta ptasia grypa jest o tyle z dzisiejszego punktu widzenia zabawnym przedsięwzięciem propagandowym, bo odkryto ją w Indochinach, głównie w Wietnamie, który właśnie stał się wtedy ważnym eksporterem drobiu i mięsa drobowego. Stwierdzono, że zmarło tam na ptasią grypę około stu dwudziestu osób, przy czym to jak zwykle bywa, jest, są to powikłania po, czyli tak do końca naprawdę nie wiadomo, co było przyczyną, ale niemniej przyjmując tą liczbę za oficjalną i prawdziwą, i w tym samym czasie w sąsiednich Indiach zmarło na zwykłą, znaną nam grypę pół miliona ludzi, prawda? To takie są proporcje. Ja, mając te doświadczenia z tymi chorobami, które miały nas tutaj wcześniej wytępić jak Hiszpanka po wojnie, po pierwszej wojnie, Zaczynam podejrzewać, że, że celem tej histerii nie jest zwrócenie uwagi na epidemię, której oczywiście nie ma, jest jakaś tam zwiększana liczba zachorowań, być może akurat wywołana tym czynnikiem. Natomiast generalnie jakie będą skutki tego, tej histerii, którą się próbuje rozkręcić. No i tutaj idą z pomocą nieocenioni Rzymianie, którzy każde spostrzeżenie ubierali w mądrość i jedna z tych mądrości mówi cui bono, cui prodest, czyli winien ten, który odnosi korzyść. No i kto odniesie korzyść z kompromitacji Chin i zniechęcenia do chińskich obywateli, chińskich produktów? No ten, który właśnie przegrał wojnę handlową albo przegrywa wojnę handlową i technologiczną z Chinami i to jest jeden z elementów, myślę, tych wojen, które są prowadzone. Zaryzykuję, zaryzykuję prognozę, że za kilka tygodni okaże się, że epidemia wygasła, a straty ekonomiczne dla tych, którzy produkowali i handlowali z potencjalnego epicentrum epidemii, będą wymierne i dla spekulantów giełdowych, dla których dzisiaj jest hossa na zakupy, bo oczywiście wskaźniki przynajmniej tych giełd azjatyckich poszły w dół, będzie za chwilę odbicie, tak jak to bywało w historii, i nieproporcjonalne zyski ze spekulacji wywołanej histerią, wywołaną rzekomą epidemią.
Czyli jak zwykle, mówiąc tak bardzo wprost, gdzieś w tle są pieniądze.
Bo jak nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o pieniądze i wpływy polityczne.
Bardzo dziękuję za ten komentarz i za dzisiejsze spotkanie. Przypomnę, że moim gościem dzisiaj był pan Ireneusz Jabłoński z Centrum imienia Adama Smitha. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.